Cześć, tu Olga. Pokażę Wam krótki trening wzmacniający, jaki możecie wykonać w ciąży. Zaczynamy od klęku podpartego. Ustawiamy dłonie pod barkami, kolana pod biodrami, prosto plecy, podciągamy pępek, czyli bardziej przyciągamy, tak jakbyśmy chcieli przyciągnąć dziecko do kręgosłupa. I wyciągamy rękę i jednocześnie wyciągamy przeciwną nogę. Zatrzymujemy, jeden wdech i wydech i opuszczamy. Wdech i z wydechem wyciągnij drugą stronę, przeciwna ręka, przeciwna noga. Pilnujemy, żeby trzymać proste plecy i wracamy. Z wydechem wyciągamy, przytrzymujemy i z wydechem opuszczamy. Powtarzamy po osiem razy na stronę. Kolejne ćwiczenie, zostajemy w klęku. Rozstawiamy dłonie szerzej i robimy z klęku pompki, tak żeby wysunąć głowę do przodu i z wydechem wracamy. Dzięki temu ćwiczeniu wzmacniamy mięśnie w odcinku piersiowym i mięśnie grzbietu. Powtarzamy dziesięć razy. Odwracamy się do siadu i podpieramy się dłońmi z tyłu. Palce kierujemy w kierunku pośladków. Dzięki temu otwieramy barki i rozciągamy klatkę piersiową. Stopy mamy ustawione na szerokość bioder i z wydechem wyciągamy biodra w górę, spinamy pośladki i opuszczamy, ale nie odkładamy na matę. I wydech góra. I również powtarzamy dziesięć razy i wszystkie ćwiczenia wykonujemy trzykrotnie, czyli trzy serie. Zapraszam na moje treningi w ciąży i po porodzie na portalu ciąży.